E, Siemanko, z tej strony Adi. Ogólnie sorki, że nic nie wstawiałem wczoraj, ale niestety jestem znowu chory. Ja dzisiaj też jestem chory, gorączka mnie cały czas trzyma. E, czekajcie, mikro sobie przestawię bliżej. Mm, no, cały czas mnie gorączka trzyma nadal, ale daję radę. <sighs> Ogólnie pokażę wam dzisiaj bronię dla ninja. Dzisiaj jeszcze pokażę, tutaj mam biżuterię i tak dalej, ale źle jest, źle jest dodana, jest dodana pod serwer medium, który był robiony, nie? I muszę po prostu zmienić ją, plus dodać jeszcze jeden set z tym, z moim technikiem, znaczy technikiem, pomocnikiem, technikiem, nie? Yy, dobra, to jest pierwszy łuk, jest to na łuk na sto piąty level, D M G widzimy. Pyk, pyk, przybliżymy, oddalimy, ściągamy łuczek. To jest drugi łuk. No, albo dobra. To jest trzeci łuk, też widzimy, fajnie wygląda, taki matowy, matowy kolor, połysk, kolor, nie wiem jak to nazwać, nie? Trzeci łuk. Czekaj, pokazywałem go już czy nie? sto dwadzieścia, a pokazywałem, dobra. Czyli sto sześćdziesiąt pięć to jest taki łuczek. Potem jest taki łuczek. Taki fajny nawet, mi się podoba. Potem jest taki łuk. Mam nadzieję, że wam też się podoba. Yy. Potem jest taki, już fajny, wielki, nie? Patrzcie, podobny do drzewa. Nie, nie podobny. <laughs> Dobra, i na końcu jest taki łuk. Ten mi się chyba najbardziej podoba ze wszystkich. Fajnie jest zrobiony. No ale dobra, łuki pokazałem. Czas pokazać sztylety. Sztylety na sto piąty. Potem sztylety na sto dwudziesty piąty. A łuk, największy łuk ma dwa, cztery, pięć level. tysiąc dwieście dwadzieścia do tysiąc dwieście siedemdziesiąt, jak widzimy. Teraz to są sztylety na sto dwudziesty piąty. Na sto piąty mają tyle. Wiadomo, trochę mniej, bo szybciej biją. Teraz sto czterdzieści. Co jest? O, to są te sztylety. Potem te. O, czekajcie, co tu? S M S-ik. A dobra, S M S-a sobie zaraz przeczytamy. sto sześćdziesiąt pięć, sto osiemdziesiąt pięć. Są takie nożyki. Przybliżę wam, żebyście lepiej widzieli. O, dostałem wiadomość na... O, cholera. Musimy poprawić teksturę. Dobra. <laughs> Nie zauważyłem nawet, ale to będzie poprawione, nie? Albo będą jakieś legendarne białe, nie? No żartuję, poprawimy to zaraz. Yy, ogólnie D M G broni dwuręcznej dla woja jest również już poprawiony. Czekajcie, dwa, dwa, pięć. Tak, D M G broni dla woja wzrósł o sto na każdym poziomie. Czyli ma o sto więcej niż jednoręka. Niecałe, dziewięćdziesiąt sześć dokładniej. No dobra, wszystkie sztylety widzieliście.
Postaram się dzisiaj umieścić jeszcze zbroję, bynajmniej zacznę umieszczać zbroje, jakie będą u nas na serwerze. Będą to stalki, chwangi różnego rodzaju, bo pytaliśmy się ludzi na T S-ach i większość ludzi była właśnie za stalkami, chwangami, żeby nie wprowadzać jakichś gówien z innych gier, które mogą brzydko wyglądać, nie? Dobra, trzymajcie się, na razie.